To jest szkoła, która daje duże możliwości rozwoju, tak o Zespole Szkół Ekonomiczno-Technicznych imienia Kombatantów Ziemi Lwóweckiej w Rakowicach Wielkich mówią sami uczniowie.
Mamy dużo profili. Ja jestem akurat ze szkoły wojskowej, jestem tu pierwszy rok, ale e, już mieliśmy pierwsze szkolenia wojskowe. W maju teraz e, za parę tygodni jedziemy na poligon całotygodniowy.
W szkole uczymy się języka angielskiego i niemieckiego.
Na wysokim poziomie mamy bardzo dobrych anglistów i germanistów, którzy bardzo dobrze przygotowują nas do matury.
Mogę polecić w tej szkole naprawdę duży wybór klas mundurowych, taka jak na przykład klasa strażacka, klasa policyjna, klasa wojskowa. No ja po trzech latach nauki w tej szkole no, przeszedłem bardzo wiele szkoleń, poligonów, mam sporo osiągnięć, jeżeli chodzi o wojsko. Mogę naprawdę polecić te wszystkie klasy, nie tylko mundurowe, ale też całą, całą resztę. Jeżeli chodzi o szkołę, no to naprawdę zachęcam.
W Zespole Szkół w Rakowicach Wielkich w Liceum Ogólnokształcącym są do wyboru klasa językowo-biznesowa, klasa wojskowa, klasa strażacka i klasa policyjna. Kierunki zawodowe to mechanik pojazdów samochodowych, zbrojarz betoniarz i klasa wielozawodowa. Szkoła oferuje szeroką gamę kierunków w technikum: technik hotelarstwa, technik żywienia i usług gastronomicznych, technik mechanik pojazdów samochodowych, technik mechanizacji rolnictwa, technik ekonomista, informatyk czy w końcu technik architektury krajobrazu, który to kierunek wybrał Kamil.
Bardzo dużo rysujemy, zajmujemy się projektowaniem e, terenów zielonych, uczymy się wiele o roślinach. Jest to ciekawy kierunek, przyszłościowy kierunek i polecam go wszystkim, którzy po prostu potrafią rysować, lubią rośliny.
Szkoła w Rakowicach stwarza odpowiednie warunki do nauki, wypoczynku i przygotowania do pracy. Swoim uczniom oferuje także internat.
Ja jestem z Legnicy, więc y, mam daleko do szkoły, ale dzięki internatowi mogę przychodzić na zajęcia pozalekcyjne, mogę przychodzić na treningi, em, na orkiestrę, więc y, jest y, bardzo wygodnie. W internacie y, możemy się y, bardziej zgrać, zżyć, bo mamy na przykład ostatnio zamiast kolacji mamy ogniska, em, jest dużo zabaw, imprez takich internatowych.
Istnieje także możliwość mniejszej opłaty za internat w zamian za uczestnictwo w pozalekcyjnych zajęciach dodatkowych. Zespół Szkół w Rakowicach Wielkich zaprasza na dni otwarte dwudziestego szóstego kwietnia w sobotę.
Serdecznie zapraszamy gimnazjalistów do odwiedzenia Zespołu Szkół Ekonomiczno-Technicznych w Rakowicach Wielkich. Będzie to dzień otwarty w naszej szkole od godziny dziewiątej do godziny trzynastej. Będziecie mogli zobaczyć, jak funkcjonuje szkoła, jak wyglądają gabinety, zapoznać się z naszymi obiektami oraz nabyć bardzo ciekawe informacje na temat kierunków kształcenia i warunków przyjęć do naszej szkoły.
Zapraszamy gimnazjalistów do naszej szkoły. Zachęcamy do obejrzenia całego obiektu. Myślę, że się bardzo spodoba.
Bardzo, bardzo. Szkoła jest super.